Szwagier klepie szaszłyka.
Dzień dobry.
No, dobrze, że się wziąłeś do roboty. Co ty nam dałaś?
No, próbuj.
Dobre.
Dobry, nie? Mówiłam, że dobry.
A co to jest?
O kurde, sól cytrynowa jakaś.
Jest groty solnej.
A ja nie mogę soli za bardzo, to chcesz mnie zabić?
Nie, tam. Ale to jest na gardło?
Ale dobre.
Dobre, nie? Mówię, dobre.
Nie, trochę czuć soli, no. Trochę czuć, nie?
No.
Czujesz?
Były różne smaki, ale Nie, bałam się wziąć, bo mówię, nie wiem, jak to będzie słone, to mówię, nie będę tego jadła.
Ale myślałam, że jakiegoś żuka mi dałaś zmielonego.
Ale dobra.
Przyznaj się moim kochanym widzom, Co przygotowałaś.
Że? Torta.
Bo nasza mama ma
urodziny.
Ale piękne. Postarałaś się, naprawdę.
Tak jest. Nie spal mi włosów. <laughs> Buchnęła tym ogniem. Dobra.
Dobra.
Nie zgasiło się tak daleko. Ilona, zgasło. Nie, zapaliło się.
Zgasło? Czekaj, chcę... Czekaj, Klaudia. Czekaj, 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 czekaj. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Mama! Muchaj! Muchaj! Brawo! Chcesz taki z motylkami, Hania? To dawaj talerz. Wow, wow, czekaj, położymy tak ci. Proszę. Idź sobie wcinaj.
Weź Zofii też z tym motylkiem uchnąć czy coś.
Sałatka kebabowa była w ogóle.
Nie dacie żyć z tą.
Nie, ale też dobra ta sałatka.
Czekaj, daj jeden.
Tego jest dobra.
Ja kebab mam w domu, wiesz? Kebab został.
Ale jej dać pół tego, czy cały?
No, nie, kawałeczek, ono duży nie zje.
To daj, masz mama? Dla kogoś jeszcze?
Skrzydełko odpadło.
I masz tu jej tego motylka dowal.
Oni mogą, Adam mi mówił, że tak jest w umowie, że do 80 km od miejsca zamieszkania mogą się znaleźć minijowa.
A, niedobre.
No bo ja te niebieskie zęby.
Bo widzę po Hani już.
No w lesie mogę.
No, bierz no córka.
Dobre.
Wiesz, powie na przykład do
Krem dobry.
No, dobre.
po umowie, nie?
To się nagrywa dalej?
Tylko krem w ogóle inaczej się robi, bo robisz na śmietanie, której nie ubijasz.
Tak mi to Adam wytłumaczył.
O.
Ale oni mają
Na takiej wodzie.
Piękny.
<laughs> Buzia.
Piękny.
Ty masz taką trupią. Anka, pokaż język. <laughs> Hania, pokaż babci język. To masz mniej więcej taki sam.
Cała niby. Hania to nie zejdzie.
Będziesz taki smerf i pójdziesz tak do przedszkola? Pokazać moje zakupy na wakacje, które zamówiłam jakiś czas temu z Temu. W ogóle one bardzo szybko przyszły, coś około tygodnia czasu. Pierwszą rzeczą to są okulary. Niestety są troszeczkę za duże, a nawet bardzo za duże. Nie pasują w zupełności na moją twarz, ale włosy jako opaska idealne. Kolejną rzeczą są to klapusie. Już je kiedyś miałam, zamówiłam drugi raz. O, takie wiecie. One były mega tanie. Nawet jeżeli trzeba będzie je wyrzucić po jednym razie, to nic. Rozmiar miał być 38, jest 39, ale pasują. Zamówiłam też sobie taką kiecuszkę. Ona z przodu nie robi takiej dużej roboty, trochę taka szła dzieweczka do laseczka, ale zobaczcie na tył. No spójrzcie tylko, plecy, ja lubię takie plecy. No niestety minusem jest to, że trochę ona się nie układa i stanik widać, ale to nic. Mimo wszystko jest bardzo ładna z tyłu. Pokażę Wam kolejną. Kolejna kieca, to taka w kwiatuszki. No materiał nie jest za ciekawy. To nic. Zobaczcie też na tył. Oj, tutaj też jest taka przerwa, ale coś ta przerwa mi się łączy z tą <laughs> przerwą. Te ramionka są fajne. Nie wiem, czy kamera oddaje. To jest taki wzór, naprawdę. W lustrze troszeczkę inaczej się odbija, zobaczcie.
No na wakacje może być. Kiecę, co mam na sobie, liczyłam najbardziej, ale niestety. Materiał jest strasznie gniecący się i jest też bardzo prześwitująca z przodu, a stanika do tej sukienki się nie ubierze. Nawet nie wiem, jak mam to wam pokazać. Tak, zobaczcie. No tu wam nie pokażę. <laughs> No i tył. Właśnie ten tył robi najbardziej robotę. No ale żadnego stanika się tutaj nie założy. No i nie wiem. Bo mam taki biały stanik, no ale wtedy byłoby gdzieś tutaj widoczne. No nie wiem. Także to w ogóle było moje pierwsze zamówienie sukienek, w ogóle jakichkolwiek ciuchów z Temu. Zawsze zamawiałam z tej drugiej strony. Shein, Shein, no nieważne. I byłam zadowolona. Mam stamtąd właśnie tą sukienkę. To jest tak świetny materiał, jest tak piękna, tak ślicznie się układa. Tak ładnie nóżka jest na wierzchu. I myślałam, że te też przyjdą. I powiem szczerze, że te akurat z Temu są dosyć tańsze, są dosyć tanie, bo teraz te sukienki z Shein to są, no, przesadzają trochę z cenami. No, ale te sukienki z Temu są o wiele tańsze, ale materiał jest... No są źle jakoś skrojone. Ja nie wiem, czy ja wybrałam złe, czy po prostu takie się mi trafiły, ale nie jestem zbytnio zadowolona z tych materiałów. Mówię, o ile jeszcze tamte dwie są ok, że można w nich wyjść, tak ta jedna, no odpada. No, gdyby nie prześwitywała, no bo stanika się nie założy, a prześwituje tak, że wszystko widać. No więc... Jeszcze sobie zamówiłam takie dwa stroje kąpielowe. Bo stroi kąpielowych na wakacjach nigdy za wiele. Nie oceniajcie, ja wiem, że to może się komuś nie podobać, że to jest trochę tandetne, ale mi strasznie wpadło w oko. Te kamyczki tutaj, te muszelki są śliczne, do tego były majcioszki i taka, to się chyba nazywa pareo, takie do zawiązania w biodrach. No ale o ile na przykład stanik jest bardzo dobry, to też jest tak dziwnie zrobiony, że trochę tu jakby odstaje, ale dziwnie przylega. Ta strona była lepsza, ta była ciutkę gorsza, więc ja jeszcze nie wiem, pomyślę nad tym. Za to ten naprawdę ma bardzo fajny stanik, bardzo ładnie to wygląda. Majcioszki.
I taką spódniczkę. I taką mega długą spódniczkę do tego. Wygląda to razem naprawdę wszystko fajnie. Tylko jedyny minus mają te majtki, bo są z tej strony białe. No i są też tak skrojone, że nawet zobaczcie, jak one tutaj leżą. To strasznie ten materiał z przodu się wywija. I jak założę to na ciało, to on też, no niestety, ten materiał wychodzi. I o ile to tu u góry może tak nie przeszkadza, to tak samo robi się tutaj. I to wygląda trochę... O, zobaczcie, widzicie? I to wygląda troszeczkę, jakbyśmy założyły sobie jakąś podpaskę czy coś. No nie wygląda to fajnie. I też nie wiem, bo znowuż w tych majciochy o wiele ładniej się układają. Są lepiej zrobione niż te. To w tym jest stan gorszy niż w tym. No i ta spódniczka też robi robotę. No ale nie wyobrażam sobie pójść w tych majtkach, bo no wiadomo, my się ruszamy i widzicie, o, to wszystko wychodzi i z tej strony, czemu to nie jest też w środku czerwone, tylko białe? No to strasznie widać, no zobaczcie, jak przyłożę to do skóry, to to tak wychodzi. No w ogóle to nawet nie wygląda. Jak założymy, zobaczcie, gatki. Założę na kolano. O, to tak wychodzi. No i dziwnie to wygląda. Mega dziwnie. Ale plecy są ładne. To muszę przyznać, że gdyby nie przód. Widzicie? Tutaj w lusterku? <laughs> No, plecy są naprawdę bardzo ładne. Nasz mały, grzeczny cukiereczek siedzi sobie. To jest mały słodziak, nie? My z nią życie wygraliśmy, tak uważam.
No to grzeczna, sama potrafi się bawić. Wymagająca.
Ale od małego, nie? Na rowerze, ona zawsze sobie grzecznie siedziała. Gapi się, obserwuje. To samo w aucie, jak jedziemy, to ile najdłużej jechaliśmy? To pewnie do Szwecji było z 11 godzin autem.
No, chyba 1000 kilometrów.
I też tak paniutka siedzi sobie. Czasami tylko przymarudzi, ale to bardzo rzadko.
No, na tyle wiesz, co ona jest grzeczniutka, to takie jedno przymarudzenie to nic.
No.
A wczoraj byli u nas znajomi <laughs> z takim malutką kruszynką. Nie wiem ile ma.
Roczny.
No, jeszcze trochę i roczek. No i to już jest... My już zapomnieliśmy, jak to jest. A tu trzeba uważać, co stoi na stole, a to trzeba uważać na każdy kąt, a to, żeby się w stół nie uderzyło.
No, my to już mamy wygodnie, nie?
Ja już zapomniałam, czy my tak naprawdę mieliśmy?
No właśnie, to jest pytanie.
Mi się wydaje, że chyba Hanka aż taka nie była. Nie? Czy była?
Kto wie?
No powinniśmy to wiedzieć, bo to było 4 lata temu.
Chyba była. No, aż.
Słodziak. Nie wiem, wszystkim tak dzisiaj ciepło, ja marznę jakoś. Jedziemy na rowerkach sobie, ale jeszcze do tureckiego sklepu, bo tylko tutaj są otwarte tureckie sklepy. A Tomek wczoraj zapomniał kupić chleba, ja byłam wczoraj w pracy. I takich, no w sumie zakupów to nic nie zrobiliśmy. No.
No jak, ja zrobiłem. Tylko chleba zapomniałem.
No, o, najważniejszego. O nie. O. <laughs> No. A tutaj jak w sobotę się nie zrobi sklep zakupów, no to można pojechać 40 km za miasto i jest tam jakiś otwarty Lidl. No ale bez przesady, no nie będziemy po bułki jechać godzinę czasu.
No ale mamy piekarnię turecką.
No, też bardzo dobry chleb.
Będzie w lewo.
Dobra.
Te były dla mnie.
Dobra, kupiliśmy takie przekąski.
Urwij.
Ja chcę, żeby mama i tata, ja chcę, żeby te...
Nie da się, to jest mega twarde. Dobra.
Tata, a co ty masz?
Chlebki. Puściłaś?
To?
Proszę ciasteczko. A bachaneczki takie.
Serduszko.
O, pani dała kółeczka. Ale też z marmolatką w środku.
Ale to są takie same, tylko pani dała kółeczka.
Nie, super.
Dobra, te chlebki też muszą być. O, jeszcze też cieplutkie. Ale jedz te ciasteczka, co?
O, ale
To dobre?
Średnie.
Smakuje ci?
mogę zamknąć?
Takie.
No.
Chcesz?
Nie, mega słodkie, dziwne. Wolę chleba.
Tu masz chleba.
Jedziemy sobie piękną ścieżką rowerową. Powiem wam taką historię właśnie, co mi się właśnie przytrafiła. Wszyscy jadą, gadają, uśmiechają się.
I oczywiście komu wpadł obrzydliwie wielki robal do japy? Mi! I czemu ja w tym czasie zagryzłam zęby i go ugryzłam? Nie wiem. Także ja nie muszę nawet do Tajlandii jechać, żeby robala zjeść.
Ale chlebem go zagryzłaś.
No, zagryzłam tego jakże pysznego robala chlebem, ale czuję dalej obrzydzenie do siebie. Bo ja jestem bardzo wrażliwa, nawet jak usiądzie na mnie robak albo jakieś inne żyjące, małe, dziwne coś. A co dopiero mieć to w buzi, to zagryźć.
No ale dobrze, że mieliśmy chleb, bo mięso bez chleba się nie je, nie?
Nie polecam. No to chociaż ugrillowane mięso, a nie świeże. Nie wiem, co jest ze mną, że wszystkie dziwne historie przydarzają się zawsze mi. Staram się uważać, naprawdę. Ostatnio nawet w pracy też plączę się, chodzę tu, tam. Kto przywalił głową? W regał ja. Wszyscy, o, nic się nie stało. Nie, mnie już, słuchajcie, nawet głowa nie boli, jak ja przywalę z całej siły w regał, bo ja mam tak co najmniej raz dziennie, więc... A, ostatnio w Lidlu co? I ogórki, takie kary, wiecie. Wielki słój ogórków, no i co? Już skasowała, ja ten słój na podłogę. Cała podłoga w ogórkach kary. Dobrze, że była mega miła babka i wyrozumiała i posprzątała to. Pomogła mi trochę, no bo głupio jakbym stała i nic nie robiła, chociaż ona mówiła, że nie, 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 to szkło, to szkło, nie trzeba, no ale nie wypada. Także nie jest łatwo być mną. Robali nie polecam. Ale czemu nie tobie, Tomek? Czemu nie tobie? Ty też jedziesz z otwartą papą.
No nie. Mam cały czas zamkniętą.
No ale gadasz, to masz otwartą, nie?
No tak.
Ej, przyznaj, to był wielki robal, nie? Bo jakoś go wyciągnęłam z japy. <laughs> To był wielki!
A lód?
Ale trzęsie. Oj, oj, oj.
Mogę.
O Jezu. O Jezu, ale ja nie mogę. <laughs> Ja radzę se! O Jezu. <laughs> Nie rozśmieszaj mnie! Co?
Wiesz, że przed górką trzeba ten
No mam na trójkę.
bieg zmienić.
Mam na trójkę.
No, z 4 biegów.
Nie, z 7. A na jaki powinnam zmienić?
No to trzeba było mniej dać.
Teraz mi to mówisz?
No. Mieliśmy drugim wjazdem, ale dobra.
Dobra. O Jezu. O Jezu. O Jezu. O Jezu. <laughs>
I tak mam całe życie.
No, a ja?
Wstaje z łóżka, o Jezu, jedzie na rowerze, o Jezu. Zaraz spadnie z chodnika, będzie znowu o Jezu.
No nie zdziwiłam się, jakbym spadła.
Jedź prosto.
Jestem ciekawa, czy masz w ogóle w pamięci jakąś historię taką na już? Z moich wypadków, która ci najbardziej zapadła w pamięci.
No oczywiście, że ten nóż w kebabie.
O Jezu. No to chodź, zjemy sobie na dole, co? Chodź, Hania.
No chodź, panie, na dół.
Ej, dlaczego?
Chodź na dół, pójdziemy zobaczyć. Bo jest tam ślicznie.
Nie.
To właśnie. Żeby nie spaść o tak do wody.
Działa.
No to po co mnie stresujesz?
Działa.
Przecież mam ciśnienie z 500.
Dobra. Zrobiliśmy właśnie test kamery i
Wododporności.
test nerwowy żony. I żona nie zdała egzaminu, ale kamera dalej działa.
No to...
Wow! Mama!
Działa, no.
Ale jaka zimna.
Rękawek podwij.
No bo już ci wpadł cały rękawek.
Nie.
Pokaż muszelkę swoją śliczną.
Zimna woda.
Piękna.
Zimna woda.
Ale ślicznie to jest.
Nie wiem, czy zapiąć swój rower.
O mama, patrz.
Może zapnij, co? Bo ja się cykam, że...
Mama, mama. Patrz.
No.
Kolejna gałązka. Idziemy zapiąć rower do góry, bo to nigdy nie wiadomo, nie?
Dużo kamyków. Coś. Tata, a jest tu jakaś żabka?
Tak? Żabka? W sensie, że z kamyczka żabkę zrobić?
Tak.
Nie wiem. Trzeba by było taki płaski kamień znaleźć. Tylko uważaj, bo tam bliżej wody kamyki są mokre, wiesz?
Ej, to jest taki średnio dobry tomek.
Średnio.
Pan.
Takiego zagryźć robaka okej, ale żeby się delektować, to nie.
Żabki.
No, opowiedz historię.
Masz woda?
Bo to jest bardzo ciekawa,
Dwa albo jeden.
No i siedzieliśmy, jedliśmy kebaba i Kinga sobie wzięła
pouczająca lekcja.
Tata, tu położysz muszelki, które...
taki biały sos typowy w Niemczech. Tu możemy je kłaść, tak.
Tak.
Taki cacyki, czy zaziki, niektórzy też mówią.
Zazyk.
Zazyk i włożyła w niego nóż.
I oparłam go o talerz.
No tak po prostu nóż włożyła w ten sos na talerzu i gdzieś tam ręką machnęła, ten nóż poleciał.
Uuu.
Jakiś chłopak miał powieszoną kurtkę na...
Tata, patrz, co znalazłam.
No piękne.
Ale no, powieszoną kurtkę to się odbiło jakoś od stołu.
Spadło na ziemię i ten sos akurat tak niefortunnie prysnął na kurtkę.
O, to mi się podoba.
No i posprzątaliśmy to, co z ziemi, a nie widzieliśmy tej kurtki, nie?
Ja widziałem.
Tak? A ja nie, ja dopiero widziałam, jak on wstał, ubrał ją na siebie i patrzę, całe plecy ma w sosie moim, nie?
Ja widziałem, ale nie chciałem się przyznawać.
No co byśmy powiedzieli? Hello, masz
No może być.
Ej!
sos na kurtce? Bo żona zrzuciła.
Mama, tak.
Nic, byliśmy cicho.
Ojej.
No a że on miał to na plecach, to on tego nie widział, no i tak było.
No dlatego uważaj trochę, nie, żeby nie spadł.
Nie wiem, jakoś tak... Jak to mogło się stać?
Ojej. Mama, mama, ten kamień jest bliski.
No ty już wiesz.
Mhm.
A chodź.
Bo to glony. Jak tata miał kiedyś akwarium, to właśnie tak mniej więcej to akwarium wyglądało, jak ta woda.
Że ja?
No a nie?
No to było malutkie akwarium.
No a jakbyś miał duże, to by tak nie wyglądało.
No dokładnie.
Tak.
No.
Ja cię znam.
Co, idziemy na ten plac?
Idziemy na ten plac?
Idziemy na plac zabaw.
Muszę zbierać kamienie.
Córka nie chce, chce zbierać muszelki.
No to zbieraj muszelki.
Tata, myślę, że
A zaraz po muszelkach będzie chciała iść na plac.
Nie, na plac już nie pójdziemy, jak tutaj zostaniemy.
O.
Co?
Weź tam stań, bo tam dobrze mi światło, słońce zasłaniałeś.
No na pewno. Ja już stoję ci w jednym miejscu dłużej niż minutę.
O, już go te lepiej, nie? Właśnie to jest z Tomkiem to, że jak on już chodzi, już jakąś melodię, już coś, już kręci się z lewej nóżki na prawą, to on nie usiedzi tutaj, nie? Jak już usiedzimy dłużej niż 5 minut, to już jest za długo, nie?
Ale tam nie.
To już musimy iść w inne miejsce i tam też zaraz będzie chodził tu. Ja nie wiem.
A ty za to możesz w jednym miejscu cały dzień przeleżeć.
Dokładnie. I tym się właśnie różnimy.
No.
Że ja mogę poleżeć sobie w cały dzień w jednym miejscu.
Hanką będzie...
Boże, jaki on jest stary.
Co?
I głuchy. Nic, mówiłam, że jesteś taki piękny. Młody. Piękne są tutaj domy. Ciekawe, czy one kiedyś też tyle kosztowały, co?
No pewnie.
Myślisz?
No.